Rozpoczynamy, no właśnie, słyszymy już te ostatnie akcenty, a więc wyjściowe jedenastki. Najpierw Górnik Łęczna w bramce 1 Branisław Pindroch, też Znicz Pruszków także z jedną zmianą w bramce 12 Piotr Misztal, obrona 99 Oskar Koprowski, 5 Jarosław Jach, 14 Władysław Wszystko jest gotowe, no więc właśnie, rozpoczynamy. Znicz Pruszków już chce od razu włączyć ten wyższy bieg, skorzystać z pierwszych sekund i już błyskawicznie pojawił się nawet na wysokości pola karnego Górnika Łęczna.
Natomiast widzimy po stracie niska obrona, dużo dyscypliny, te odległości między formacjami bardzo niskie, bardzo blisko to wszystko jest, no i ciężko jak do tej pory Zniczowi stworzyć groźną sytuację z ataku pozycyjnego, być może jakiś kunszt umiejętności indywidualnych, albo tak teraz doskonałe dośrodkowanie.
Majewski uderzył, no potężnie tutaj poszukał uderzenia z praktycznie zerowego kąta.
Sam czuł, że był niewiele brakło do tego, żeby przejąć tą piłkę i wtedy od połowy boiska podążyłby na bramkę Misztala.
Szansa, dośrodkowanie, no szybko mógł też odpowiedzieć Znicz na to, że zrobiło się gorąco blisko ich pola karnego. A jeszcze raz będzie musiał Branisław Pindroch grę wznawiać, ale już nie wznowi, już ta piłka nie zostanie zagrana, bo równo z końcem 45. minuty kończy Albert Różycki pierwszą część tego spotkania. Na skrzydłach 22 Orlik, 17 Spacil, w środku 86 Santosz i na szpicy z 11 Tkacz. Z kolei jeśli o Znicz Pruszków chodzi, w bramce 12 Misztal, w obronie 99 Koprowski, 5 Jach, 14 Ochrończuk. Przed nimi na wahadłach 11 Moskwik, 7 Sokół. O reszcie może za moment, no bo Znicz jako pierwszy znów próbuje zbudować groźną akcję, dośrodkowanie, wybijają piłkarze gospodarzy. I znów ta piłka przez moment przejęta przez gospodarzy. Kolejny prosty środek, Abbott i teraz doskonała szansa i to nie jest bramka, no właśnie.
Nie wiem, czy nie będzie rzut karny. Tak, rzut karny!
Tak jest, więc piłka do bramki nie wpadnie, ale ratował tutaj sytuację Branisław Pindroch. Oczywiście za moment zobaczymy sobie powtórkę.
Ale to, co wspominałeś, kiedy jak nie teraz dać impuls dla zespołu. Karol ruszył na przestrzeń. Tutaj piłka po koźle, Abbott źle to obliczył. Karol do końca, no tutaj ewidentnie sponiewierany przez Pindrocha. Piłka niewiele brakło, żeby po jego uderzeniu już padła do siatki. Natomiast
Na trudnym terenie w Łęcznej obejmie prowadzenie. Jest strzał i to jest bramka Dominika Sokoła. I teraz piłkarze Znicza mogą świętować. Jeden moment, tak się wydawało, że kiedy pojawi się trochę chaosu, trochę zamieszania, to ktoś bramkę zdobędzie. Był to Znicz, który pokazywał, że on ten chaos potrafi wprowadzić.
mu wyjście w powietrze.
I
Natomiast no chyba troszeczkę za miękko, żeby podyktować w takim momencie rzut karny dla gospodarzy.
Na pewno Albert Różycki ma tutaj kontakt z zespołem warowskim, tak jak mówiłeś, więc te informacje pewne, sprawdzone mamy.
Tak, ale gramy.
Rzut rożny, a nie rzut karny. Jest mocne dośrodkowanie. Nie było tutaj szansy na oddanie strzału oczywiście. Nie dziwi nas to, że Znicz przede wszystkim dba o to, żeby wszystkie piłki wybijać. Teraz bez faulu Deja. Piłka zagrana w głąb pola karnego. Szansa na strzał z dystansu. Orlik! 89. minuta. Obiecywaliśmy, że tutaj będą jeszcze emocje. I ten, na którego narzekaliśmy momentami, że go brakowało, ale dopiął swego. On tutaj dzisiaj tej aktywności pokazywał nam niesamowicie dużo i wyrównuje w niesamowicie istotnym momencie. I wrócili już piłkarze Górnika Łęczna na własną połowę.
Ale ta piłka tańczyła w polu karnym, co nuż ona się pojawiała w polu karnym piłkarzy. Zły na siebie, że tą piłkę przyjął troszeczkę do tyłu.
Znicz. Ostatnia minuta. I to ekipa z Pruszkowa w posiadaniu. No i teraz każda sekunda na pewno będzie sekundą ciężką, ale sekundą, w której są jeszcze nadzieje. Jarosław jak do środka Branisław Pindroch!
O, jak teraz fenomenalnie Pindroch interweniował, tutaj taka niewdzięczna piłka po nowach pewnie by znalazła drogę do siatki, natomiast Pindroch do końca skoncentrowany, do końca, tak jest.
A poza tym to jest niezła końcówka, więc fajnie byłoby, gdybyśmy pograli jeszcze trochę. Kamil Orlik to szansa dla Łęcznian Orlik, ale prosto w bandę reklamową. I to był ostatni akcent tego spotkania, a więc w meczu na dnie tabeli 1-1, <laughs> natomiast emocje.